Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Jopkowsky i to jest kolejny film z serii Russian Fishing 4, ale tym razem nie jest to poradnik, po raz kolejny nie jest to w sumie poradnik, bo to jest trzeci film, gdzie będę po prostu sobie coś omawiał, coś przemyślał, jakieś moje przemyślenia i tym razem skupię się na tym, co się dzieje w Russian Fishing 4. Chciałbym tutaj się skupić na swoich spostrzeżeniach, na swojej opinii na temat, co się dzieje obecnie z grą i właśnie jakie są spostrzeżenia takiego zwykłego, szarego gracza, moje, moich znajomych, tak po prostu taka luźna opinia. I wiem, że to jest trzeci film z takiej serii, gdzie coś o czymś mówię, co mi się nie podoba, co mi się podoba, gdzie są jakieś plusy i minusy, ale no nie zawsze jest kolorowo i chciałbym się po prostu z wami podzielić moimi odczuciami. Może do kogoś ten film trafi i wyciągnie jakieś wnioski, bo mówię, nie jest to tylko moja opinia, ale też opinia innych graczy, a wydaje mi się, że jest to gra, gdzie grę budują też gracze i gracze są w sumie według mnie w 80% chyba najważniejszą taką rzeczą w grze. Także ja was zapraszam serdecznie do oglądania. Jeżeli macie ochotę, to zostawcie komentarz. Bardzo chętnie <laughs> porozmawiam w komentarzach, tylko obejrzyjcie film do końca, potem się udzielajcie, bo w ostatnim odcinku wyszły jakieś pierdy od kogoś, jak ktoś nie obejrzał, nie wysłuchał do końca. Nie wiem, po prostu obejrzyjcie do końca, później możemy porozmawiać w komentarzach. Także zapraszam jeszcze raz do oglądania. Tak na samym początku chcę powiedzieć, że to nie jest żaden atak, żeby ktoś nie wyciągnął jakichś pochopnych wniosków, że ja kogoś atakuję, czy krytykuję i tak dalej. Nie mam też pretensji do administracji. Ogólnie chcę wyrzucić swoje żale, bardziej do devsów w sumie, do ludzi, którzy zajmują się tą grą, w sposób, w jaki przeprowadzają pewne rzeczy, nie jest do końca dobry według mnie. I wszystko wyjdzie w trakcie tego filmu, cały ten monolog, jaki przeprowadzę tutaj, to będzie miał, jak to zbierzemy do kupy, to myślę, że takie podsumowanie będzie miało duże znaczenie, o co mi dokładnie chodzi i może większości graczy. Myślę, że mogę tu się podpiąć pod taką całość. Zacznijmy może tak od tego, że restarty serwera. Ostatnie dni, może tydzień, dwa wstecz, coś takiego. Dzisiaj mamy 27, jest w sumie 12 w nocy prawie, więc będzie zaraz 28, ale dzisiaj mamy jeszcze 27, za 3 minutki jest 28. Jest kolejny restart serwera, bo coś się dzieje nie tak z serwerami. Prawie codziennie są ostatniego czasu restarty serwera. Nie wiem jako gracz, po co są te restarty serwera, ale są one uciążliwe, a tym bardziej, na co chcę zwrócić uwagę, są uciążliwe w momencie, kiedy są organizowane jakieś zawody. I teraz tak, mamy zawody drużynowe w ten weekend. No ja miałem problem z zalogowaniem się dzisiaj do gry. Wczoraj wieczorem też nie mogłem, kiedy miałem czas, także jakoś tam sobie planowałem ten weekend, żeby właśnie wspomóc drużynę i sobie połowić, a nie mogłem, bo no, gra nie działa. Albo się nie mogłem zalogować, albo jest restart serwera.
Więc mój czas, który ja sobie prywatnie zorganizowałem, czyli dostosowałem sobie pracę, dostosowałem sobie tam sytuację w domu, żeby mógł sobie spokojnie pograć i wspomóc drużynę, no nie mogłem wziąć udziału w zawodach, ponieważ gra mi na to nie pozwala. I teraz pytanie jest, dlaczego? Dlaczego są organizowane turnieje, zawody, kiedy jest niestabilny serwer, kiedy gra nie działa zbyt płynnie, to po co jest organizowane po co są organizowane jakieś eventy? Nie rozumiem tego. Mogłoby się obejść bez organizowania tych i ludzie po prostu byliby może mniej oburzeni, bo widziałem dzisiaj na Discordzie i na czatach na Twitchu, że no gracze nie są zadowoleni, ja też nie jestem zadowolony, że nie mogę grać i wspomóc drużyny. I też pojawiła się pewna wiadomość od administracji, też zaraz do tego przejdę i sobie to skomentuję. Ale to za chwilkę. Jak widzicie, na ten moment trwają prace. A czyli ja rozumiem, że nie jest to zależne w ogóle od administracji, od devsów, że coś się wysypuje, tylko gra już jest tak długo na rynku, że gra jest w pełnej wersji ogólnie, że według mnie nie powinno dochodzić do takich sytuacji, gdzie serwery mają problem. Coś jest naprawdę skopane. Według mnie gracze są, taka polityka jest tutaj prowadzona, że gracze są bardzo mało informowani, co się aktualnie dzieje. Nie można nic zaplanować, a jest to gra, która wymaga poświęcenia bardzo dużej ilości czasu. Oczywiście nikt tam nie każe w nią grać, ale no kurwa ta gra uzależnia, nie oszukujmy się, bo ja poświęcając 6 tygodni, 6000 godzin w tą grę poświęciłem już około, może trochę więcej, no mam ochotę w nią grać i trzeba zrozumieć ludzi, którzy pracują cały tydzień, chcą sobie w sobotę po południu usiąść, zaparzyć sobie kawki, ciacho, czy tam piwko i tak dalej. Chcą sobie pograć, a nie mogą, chcą się rozluźnić, a nie mogą, więc oburzenie jest zrozumiałe według. No ale żeby tak nie pleść o niczym i byle czym, żeby nie przedłużać tego filmu, to po prostu jak widzicie mamy patch noty 17, zostało troszeczkę pozmienianych rzeczy, to jest patch note, kiedy zostały zmienione wyzwania. Od tamtego momentu są jakieś problemy. Nie wiem, co zostało dodane do gry, czego my nie widzimy, może coś testują w danym momencie. Ja nie rozumiem tego. Tutaj są informacje o temat odwołanych zawodów u streamera. Tutaj mamy informacje, które wcześniej wspominałem, czyli administrator Lewo napisał: drodzy gracze, ponieważ nie możemy wydłużyć czasu trwania już rozpoczętych zawodów oraz ze względu na obecną niestabilność serwera, za kilka tygodni powtórzymy trwający turniej drużynowy Flatfish. Okej, jest to zrozumiałe, rozumiem to. Serwery są niestabilne, turniej nie może zostać przedłużony, nie mogą go też zakończyć. Czy w sumie mogą, bo chyba już kończyli kiedyś turnieje w jakimś tam momencie, ale ktoś już poświęcił czas i mógłby się zdenerwować, więc zostaje też powtórzony za kilka tygodni. Jest to okej, jest to zrozumiałe, ale informacja. Turniej nie zostaje odwołany i przyznajemy nagrody zwycięzcom, by nagrodzić drużyny, które już zainwestowały swój czas w ten turniej.
I tutaj zespół Fish Soft. Moje pytanie brzmi, a co z graczami, którzy też wzięli udział już w zawodach, którzy łowili ryby, ale mieli pecha, bo im ryby nie wychodziły i tak dalej i poświęcili mniej godzin, ale zaplanowali sobie cały dzień pod to, cały weekend pod granie, ale nie mogą, bo im gra na to nie pozwala. Według mnie też powinna się należeć jakaś rekompensata, obojętnie jaka, według uznania, ale jakaś powinna też być rekompensata, bo nie tylko zwycięzcy byliby wcześniej poszkodowani, jakby nie dostali jakiejś nagrody, ale ci, co po prostu nie zdążyli i nie mają możliwości pogrania, bo po prostu w tym czasie, kiedy serwer działa, pracują, czy zajmują się rodziną, czy mają jakieś inne zajęcia, a kiedy mają czas, no nie mogą grać, bo im na to gra nie pozwala. A jest to gra w pełnej wersji, no więc nie powinno według mnie tak być. To takie moje spostrzeżenie, że tu powinno być to inaczej troszeczkę rozwiązane, bo no są ludzie, którzy są poszkodowani w tym momencie. To tyle w sumie w tym temacie ogólnie. Tak jeszcze chciałbym napomknąć, że no dzieje się coś nie tak z grą. Ja nie wiem co, ja jestem tak rozbity, jest bardzo dużo problemów z grą, problemy z połączeniem, ludzie non stop narzekają, Discordy huczą. Jest w ogóle włączany tryb powolny na Discordzie, co dzisiaj mnie bardzo irytowało, bo nie mogłem prowadzić swobodnej dyskusji i byłem jeszcze bardziej zirytowany. Ja rozumiem, że administracja musi jakoś ograniczać te wiadomości, bo oni też dostają białej gorączki, jak widzą takie, wiesz, co chwilę zapytania i tak dalej, ja to rozumiem, ale powinna być klarowna wiadomość, słuchajcie gracze, jest tak, tak, tak i tak i tak i tak, mamy takie, takie, takie problemy, działamy nad nimi, bądźcie cierpliwi, dostaniecie w przyszłości patch taki, taki i taki i taki. Tak to według mnie <laughs> powinno być, ja to powiedziałem bardzo prostym językiem, ale jest za mało informowania graczy, a gracze tworzą tą, może źle powiedziane, że tworzą tą grę, ale gracze są bardzo według mnie istotnym czynnikiem w tej grze, którzy przyczyniają się do rozwoju tej gry, no nie ukrywajmy tego. Może jedni mniej, drudzy więcej, jedni wcale, ale na pewno gdyby gracze nie wspierali gry, to tej gry by na pewno nie było i tego trzeba być świadomym. Więc no, według mnie powinno być trochę zmienione, powinno powstać jakaś, w centrum gry powinno powstać jakieś posiedzenie, burza mózgów i troszeczkę zmienione podejście. I nie chodzi mi tylko o Polskę, tylko o cały świat. I jeszcze jest jedna kwestia, którą chciałem powiedzieć. Jest to kwestia, jeżeli jest problem z serwerami i serwery klękają, ja nie wiem, jaka jest tego przyczyna, ale podejrzewam, że multikonta kolegów z Chin mają też jakiś na to wpływ. Więc jak widzę po tych wszystkich odpowiednikach innych chińskich Twitchów i tak dalej, że kolega z Chin przełącza się na 10 innych kont, to może ograniczyć, kurde, to w jakiś sposób, nie wiem, do 2 kont, do 3 kont, a nie, że ktoś gra na 10 kontach, bo to bardziej według mnie też obciąża serwery. Jakoś podejść może od innej strony do tego.
No chyba że to jest kwestia pieniędzy, no to nie będę już dalej tam drążył, wnikał. I tak podsumowując, to wydaje mi się, że cały ten mój monolog był o wszystkim, o niczym, ale jest jakiś problem. Chciałem to troszeczkę z siebie wyrzucić, bo ubolewam nad tym, że nie mogę sobie stabilnie pograć i wziąć udziału w zawodach. To po prostu tyle. No po prostu chciałem nagrać takie coś. Mam nadzieję, że spotkamy się w następnym filmie w wersji jakiegoś poradnika albo jakichś pozytywnych przemyśleń, albo jakichś pozytywnych aktualności. Serdecznie pozdrawiam wszystkich graczy, wszystkich, którzy się przyczyniają do rozwoju tej gry. Devsów pozdrawiam, administrację pozdrawiam cieplutko. Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki jeszcze raz za wysłuchanie moich wypocin. Zostawcie komentarz, jakąś merytoryczną, kulturalną przede wszystkim dyskusję. Ja nazywam się Jopkowsky, trzymajcie się cieplutko, cześć.